Strażacy ochotnicy rywalizowali w Alwerni. Drużyny reprezentujące ochotnicze straże pożarne i młodzieżowe drużyny pożarnicze z powiatu chrzanowskiego wzięły udział w szesnastych powiatowych zawodach sportowo-pożarniczych. Zawody rozegrano na stadionie sportowym w Alwerni. Uczestnicy startowali w konkurencjach sprawdzających. Były to ćwiczenia bojowe i bieg sztafetowy z przeszkodami. Wykonanie zadań oceniała komisja sędziowska składająca się z oficerów i aspirantów Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Chrzanowie.
Kolejne już szesnaste zawody sportowo-pożarnicze Ochotniczych Straży Pożarnych e, służą temu, <clears throat> aby jednostki doskonaliły swoją sprawność, e, przede wszystkim fizyczną, e, aby mogły e, między sobą toczyć zdrową rywalizację. Oprócz tego młodzieżowe drużyny pożarnicze biorące udział w zawodach e, to jest e, taka część tego strażackiego rzemiosła, która powoduje, że ten narybek młody pozyskujemy do Ochotniczych Straży Pożarnych. Dzięki zawodom z roku na rok tych osób młodych coraz więcej się pojawia, dlatego też chcemy propagować tego typu zawody, aby tej młodzieży było jak najwięcej, bo potem z tej młodzieży wyrosną dorośli strażacy ochotnicy. Zwycięska drużyna zawodów sportowo-pożarniczych Ochotniczych Straży Pożarnych będzie reprezentować powiat chrzanowski na szczeblu wojewódzkim tychże zawodów. Pierwszy raz w historii zawodów na terenie powiatu chrzanowskiego udział bierze najmłodsza drużyna, dziecięca drużyna pożarnicza, reprezentująca Ochotniczą Straż Pożarną w Chrzanowie, w której najmłodszy uczestnik liczy sześć lat, najstarszy dziesięć. Ogólnie w, w tej drużynie są dzieci w wieku od trzech do jedenastu lat. Drużyna składa się z, z dwóch tak naprawdę sekcji, po trzydzieści osób, łącznie mamy w tej drużynie sześćdziesiąt dzieci.
Serdeczne gratulacje za tą postawę, za zaangażowanie, poświęcenie, za to, co pokazaliście w dniu dzisiejszym. To jest tylko jakby cząstka waszych umiejętności, waszej sprawności, ale godna, godna pochwały, godna podziwu. Bardzo się cieszę, szanowni państwo, że pomimo tych dwóch lat przerwy wracamy z zawodami tutaj do Alwerni na zaproszenie pani burmistrz, za to serdecznie dziękuję. Jest to okazja nie tylko do tej rywalizacji, ale też do przede wszystkim integracji między wami. Dla nas jest też to okazja do tego, żeby wam podziękować tak naprawdę, szanowni państwo, bo nie wiem, czy wiecie, jeden procent populacji powiatu chrzanowskiego to strażacy ochotnicy. Dokładnie tysiąc pięćset siedemnastu strażaków ochotników skupionych w dwudziestu ośmiu jednostkach O S P. To stanowi nieco ponad jeden procent populacji powiatu chrzanowskiego. I ten jeden procent państwo Prowadzicie działalność, która zawsze będzie się spotykała z wielkim szacunkiem, z wielkim uznaniem i z wielkimi podziękowaniami z naszej strony, ze strony samorządowców, ale ze strony mieszkańców przede wszystkim.
Powiat chrzanowski zorganizował szesnaste zawody sportowo-pożarnicze wraz z Komendą Powiatową Państwowej Straży Pożarnej i Zarządem Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej. Wicestarosta Bartłomiej Gębala wręczył puchary najlepszym drużynom, uczestnikom szesnastych zawodów sportowo-pożarniczych.